Moja szkoła. Szkoła podstawowa numer 11. Czy zdarzyło się wam osiedle Wichrowe Wzgórze, kiedyś nazywane osiedlem Kraju Rad? A tam w dole? Tak, to budynek naszej szkoły. Przed nią wyłaniają się sylwetki uczniów spieszących się na lekcje. Przed szkołą postacie uczniów z różnych klas. Uczennice i uczniowie, których mijaliśmy, nie znając ich imion ani nazwisk. Na przerwie przed budynkiem gromadki bawiących się i gadających z różnych klas. O, to dziewczyny ze starszej klasy, łobuziaki z młodszych, a między nimi przemykają spieszący się do pracy nauczyciele. A tam z tyłu ten z brodą, poznajecie? To chyba pan Hawranek. W holu szkolnym wyłaniają się jak za mgły gromadki uczniów, rozchodzących się powolutku do swoich klas. Idą, idą, powtarzają niedokończone zadania domowe. A przed pokojem nauczycielskim, jak przed jaskinią lwa. A tam w środku nauczyciele znani i nieznani, lubiani i nielubiani, zajęci bliżej nieokreślonymi czynnościami. A w pokoju dyrekcji, jak w wojskowym sztabie, tajemnicza tablica z rozkładem godzin lekcyjnych. Dyrekcja przy mapie sztabowej. Nigdy nie wiedzieliśmy, co te tablice oznaczają. Normalne życie szkoły. Okolicznościowe apele, występy, przebierańcy, przejęte panie nauczycielki. No i rozbawione, zadowolone z klas od 1 do 3.
W starszych klasach trwa nierówna walka między nauczycielem i uczniami. Trwa wtłaczanie potrzebnej i niepotrzebnej wiedzy. I ciągłe, ciągłe sprawdzanie poziomu oleju we głowie. O, chyba wiem, zgłaszam się, a ja chyba nie wiem. No, kto odpowie? Proszę, może ty, Marku? Marek nie wie? Niedobrze. Dziewczyny zawsze były bardziej przygotowane. Nasze prace, pamiętacie? Te śmieszne wystawy naszych rysunków, akwareli, wycinanek. A najszczęśliwszy czas w szkole to zawsze był czas przerwy. Herbatki, bieganie, załatwianie wszystkich innych spraw, które nie dotyczyły lekcji. Stołówka, jadłospis, mleko 5 zł, herbata 10, drożdżówka 35. W szkole istniała stołówka szkolna. Tu w wielkich kotłach przyrządzano obiady dla posiadaczy abonamentów obiadowych. Ci, którzy korzystali ze stołówki, opanowali sztukę zjadania obiadu w ciągu 20 minut dużej przerwy. Oczywiście pod czujnym okiem pani opiekunki stołówki. Pierwsze danie, drugie danie, kompocik. Jadło się kiedyś w stołówce szkolnej. Przynosimy obiadek do stolika. No, a nieraz trzeba było trochę poczekać. A potem spieszyć się, by zdążyć przed dzwonkiem. Przy stolikach często miały miejsce różne wygłupy. To taki relaks przed kolejną lekcją. I wreszcie, wreszcie tak, wreszcie we śnie pojawia się nasza klasa. To my.